Cześć! Kiedy myślimy Bitcoin, co nam przychodzi do głowy? Pewnie cyfrowa waluta, tak? A co jeśli to jest coś o wiele, wiele większego? W dzisiejszym materiale spojrzymy na to z zupełnie innej strony. Zobaczymy w Bitcoinie publiczną infrastrukturę, która może kompletnie zmienić to, jak przesyłamy wartość. I obiecuję, postaram się to zrobić bez skomplikowanego żargonu. No dobrze, zatrzymajmy się na moment przy tym pytaniu. Co by było, gdyby pieniądze działały, no właśnie, jak e-mail? Pomyślmy o tym przez sekundę. Wysyłamy wiadomość, pstryk, jest na drugim końcu świata. Błyskawicznie, globalnie i co najważniejsze, bez żadnego pośrednika, który czyta i zatwierdza naszą korespondencję. Dokładnie ta idea jest kluczem do zrozumienia, o co tak naprawdę chodzi w Bitcoinie. Okej, żeby w ogóle pojąć, jak pieniądze mogą działać podobnie do internetu, musimy zacząć od samych fundamentów. Zobaczmy więc, co to tak naprawdę znaczy w praktyce. W samym swoim sercu Bitcoin jest naprawdę niesamowicie prosty. To jest, no wiecie, pierwsza na świecie technologia, która pozwala przesłać wartość drugiej osobie. A jedyne, czego do tego potrzeba, to komputer i dostęp do internetu. Koniec. Żadnych banków, żadnych firm. Po prostu czysta, cyfrowa transakcja. Trochę jak wysłanie maila, prawda? I tutaj, właśnie tutaj, dochodzimy do absolutnego sedna. Bitcoin to pierwszy na świecie globalnie dostępny publiczny pieniądz. I to słowo publiczny jest absolutnie kluczowe. Co to znaczy? Ano to, że nikt go nie kontroluje, nikt nie jest jego właścicielem, jest po prostu otwarty dla każdego. Tak samo jak internet. No dobra, ale zaraz, jeśli nikt tego nie kontroluje, to jak to w ogóle jest możliwe, że to działa? No i właśnie w tym pytaniu kryje się cała rewolucja, a odpowiedź to wycięcie pośredników. I to jest ten moment aha, ten przełom. Bitcoin działa i to działa bez potrzeby ufania jakiejkolwiek instytucji pośrodku. To jest fundamentalna różnica w stosunku do wszystkiego, co znaliśmy do tej pory. Każdego systemu, od PayPala po zwykły przelew bankowy. Spójrzmy, jak to wygląda w praktyce, tak krok po kroku. W tradycyjnym systemie, kiedy wysyłamy pieniądze, one lecą przez cały łańcuszek prywatnych firm. Najpierw nasz bank, potem jakaś izba rozliczeniowa, potem bank odbiorcy. Jest tego trochę. A w Bitcoinie jest tylko nadawca, odbiorca i publiczna księga, czyli ten słynny blockchain. Nie ma żadnej korporacji pośrodku. A zaufanie? Cóż, ono jest budowane przez czystą matematykę i tysiące komputerów na całym świecie, które razem sprawdzają każdą transakcję. To sprawia, że oszustwo jest, no, praktycznie niemożliwe. No to kto może z tego korzystać? Odpowiedź jest banalnie prosta. Absolutnie każdy. Nieważne jakiej narodowości, nieważne jakiej rasy czy religii, nieważne jakiej płci, nieważne nawet jaką ma się zdolność kredytową. To jest właśnie siła publicznej infrastruktury. Jest otwarta i nie trzeba nikogo prosić o zgodę. Każdy, dosłownie każdy, może sobie za darmo stworzyć adres i zacząć przyjmować cyfrowe płatności. Okej, to wszystko brzmi naprawdę ciekawie. Ale ktoś mógłby zapytać, po co nam to wszystko, skoro mamy przecież systemy płatnicze, które działają No cóż, odpowiedź staje się boleśnie jasna, kiedy spojrzymy na te momenty, w których te nasze zaufane systemy po prostu spektakularnie zawodzą. Ten cytat Petera van Valkenburgha trafia w samo sedno problemu. Posłuchajmy. Korporacyjni pośrednicy dostarczający dzisiejszą krytyczną, ale prywatną infrastrukturę stają się coraz mniej liczni, więksi i potężniejsi, a ich porażki są coraz poważniejsze. Mówiąc prościej, stajemy się zakładnikami kilku gigantycznych, scentralizowanych i, jak się okazuje, bardzo wrażliwych systemów. Pamiętamy może sprawę Equifax. To był gigantyczny wyciek danych. Na światło dzienne wypłynęły dane, uwaga, 143 milionów ludzi. To tak, jakby dane niemal połowy populacji Stanów Zjednoczonych nagle znalazły się w niepowołanych rękach. To jest bardzo realny, namacalny koszt zaufania jednej centralnej firmie. A co z ryzykiem czysto finansowym? Proszę bardzo, prawie 2 miliardy dolarów, dokładniej 1,8 miliarda dolarów. Tyle skradziono z banku Punjab National Bank przez fałszywe wiadomości w systemie SWIFT. Mówimy tu o największym elektronicznym napadzie na bank w historii. I co najważniejsze, to wszystko stało się wewnątrz tego naszego zaufanego, tradycyjnego systemu. Ale wiecie co? To nawet nie jest tylko kwestia danych i pieniędzy. To zaczyna dotykać naszego fizycznego bezpieczeństwa. Pomyślmy o tym. Rozruszniki serca, elektroniczne nianie, nawet samochody, które hakerzy potrafili zdalnie zepchnąć z drogi. To nie jest science fiction, to wszystko już zostało zhakowane. I tutaj konsekwencje są, no cóż, po prostu przerażające. Skoro więc wiemy już, że centralizacja jest problemem, to nasuwa się pytanie, co jest rozwiązaniem? No właśnie, potrzebujemy czegoś zupełnie nowego. Jakiejś publicznej, cyfrowej podstawy, która po prostu nie ma tych wszystkich słabości. Co tak naprawdę łączy te wszystkie przykłady, o których mówiliśmy? Mają jedną wspólną cechę, jedną wielką słabość. Jest nią tak zwany pojedynczy punkt awarii. Nieważne, czy to wielka firma, czy agencja rządowa. Jeśli wszystko zależy od jednego centralnego punktu, to ten punkt staje się celem ataku i gigantycznym ryzykiem dla, cóż, dla nas wszystkich. Ale spójrzmy na to z perspektywy historycznej. To jest pewna naturalna ewolucja. W latach 80. garstka stacji telewizyjnych i gazet kontrolowała cały przepływ informacji. Potem, w latach 90. przyszedł internet i totalnie to zdecentralizował. A dzisiaj? Dzisiaj technologie takie jak blockchain mają potencjał, by zrobić dokładnie to samo dla pieniędzy i całego tego internetu rzeczy. Kluczowe słowo, które warto zapamiętać, to dezintermediacja. Brzmi skomplikowanie, ale oznacza po prostu usuwanie pośredników. Blockchain likwiduje te wszystkie wąskie gardła, te centralne punkty, które są tak łatwym celem. Zamiast polegać na zamkniętych, prywatnych systemach, dostajemy otwartą, publiczną sieć, która jest z natury o wiele, wiele bardziej odporna na ataki. No dobrze, więc co to wszystko oznacza w szerszej perspektywie? Dokąd to nas prowadzi? Możliwe, że jesteśmy świadkami narodzin czegoś, co niektórzy nazywają internetem wartości.
Ale czy Bitcoin jest idealny? Oczywiście, że nie. Absolutnie nie. Jeszcze nie wszędzie jest akceptowany, ceny rzadko kiedy są w nim podawane, a jego wartość, no cóż, potrafi być niestabilna. Ale wiecie co? E-mail w 1972 roku też nie był idealny. A jednak, i to jest najważniejsze, to po prostu działa. Sama technologia działa dokładnie tak, jak miała działać. Pozwala przesyłać wartość bez zaufanego pośrednika. I właśnie dlatego mówimy tu o prawdziwym przełomie w informatyce. Być może na skalę porównywalną z narodzinami internetu. Bo trzeba to sobie jasno powiedzieć. Bitcoin to nie jest po prostu jakaś tam nowa waluta. To jest zupełnie nowy rodzaj publicznej, globalnej infrastruktury. Infrastruktury do przesyłania wartości. Na sam koniec zostawiam wszystkich z jedną, myślę, że dość prowokującą myślą. Internet usunął strażników, którzy kontrolowali informacje. I to zmieniło nasz świat na zawsze. Zatem, co się stanie, kiedy usuniemy strażników, którzy kontrolują przepływ wartości? Myślę, że naprawdę warto się nad tym zastanowić.